Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym krótkim poniedziałku. Dzisiaj troszeczkę inny styl programu. Zajmiemy się budową pewnej rzeczy z wykorzystaniem tej oto małej lorki. Jest to urządzenie działające w częstotliwości w paśmie 70 cm, troszeczkę niżej. I zbudujemy z tego lorę do oprogramowania MySondy. Co nam będzie potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebne urządzenie typu LoRa. Tu akurat mamy lilygo, jest to urządzenie T3 na zakres częstotliwości, który jest tutaj widoczny. Z zastosowaniem takiej oto obudowy oznaczonej numerem KHF20. Widać tam w środku. Taką obudowę można nabyć w sklepach internetowych, na portalach ogłoszeniowych, czy też zamówić na AliExpressie lub Temu. Do tego będą nam potrzebne taki oto kabelek do podpięcia baterii. Będzie nam potrzebne ogniwo 18650. Oczywiście nie chcemy ładować tego otwierając całą obudowę, więc zastosujemy tutaj taki adapter. Jest to USB-C. Też tutaj jest dioda LED, która sygnalizuje ładowanie. Także taki kabelek, do tego zwykły przycisk do menu, który jest umieszczony w tym miejscu na obudowie LoRy. No niestety nie będzie to funkcjonalne, aby go obsługiwać, więc przycisk zarówno ten, jak i włącznik musimy umieścić z boku obudowy, mniej więcej tutaj. I to samo będzie z portem do ładowania. Co jeszcze jest nam potrzebne do wykonania takiego customowego czegoś? To antena oczywiście do nasłuchu. Będzie to antena od radiotelefonu Radtel. Nie będę go używał, więc będę mógł wykorzystać antenę. Dodatkowo ja sobie rozpisałem już rozmiary tych włączników. Będę potrzebował wkrętarki, no i kilku wierteł, aby powiercić dziury i potem dostosować je do tych kształtów, które są zapisane tutaj. Więc nie przedłużając, biorę się do roboty. Troszkę o tym porozmawiam w tle, a wy w przyspieszonym tempie patrzcie, jak ja to robię.
To, czym są sondy radiowe, mówiłem już kilka razy, a informacje o tym możecie znaleźć w linku wyświetlanym u góry. Polowanie na radiosondy to swoistego rodzaju choroba, w którą popadają z reguły ci, którzy posmakują dreszczyku emocji w poszukiwaniu terenowym takich spadających urządzeń. W klubie radiowym Bory Dolnośląskie planowane będzie ponowne użycie sondy radiowej wraz z nadajnikiem SSTV. Dlatego dołączając do swoich kolegów postanowiłem zbudować sobie urządzenie pozwalające namierzać radiosondy, które dopiero co spadły z nieba. Biorąc pod uwagę mnogość projektów i kosztów ponoszonych każdego miesiąca, nie chciałem tracić dużych środków finansowych na funkcjonalną obudowę do takiej lory. Dlatego zaopatrzyłem się w tanią obudowę hermetyczną oraz kilka gadżetów umożliwiających nawigację po menu oprogramowania MySondy. Linki do wszystkich podzespołów umieszczam w opisie pod filmem. Wybaczcie też moją rzeźniczą pracę zwykłym nożem, ale w wyniku przeprowadzki moje sprzęty są już spakowane. A tymczasem popatrzmy, jak idzie budowa.
No i słuchajcie, kiedy już te prace takie związane z wierceniem są zrobione, tu jeszcze będzie jedna dziura, bo trzeba będzie wywiercić otwór na antenę, ale to dopiero będzie zrobione na samym końcu. Może ta metoda przeze mnie praktykowana wycinania nożem nie jest zbyt super i robiąc to powinniście uważać, ale jest praktyczna, a też nie mam żadnego dremela ze sobą, więc jak widać, to jeszcze zostanie domyte alkoholem propylowym. No i tu już mamy generalnie wszystko przyszykowane do lutowania. Za chwilę zacznę to robić. W gestii jeszcze takiego wyjaśnienia. Z lorki należy odlutować ten oto wyłącznik, no i ten przycisk. Funkcję naszego przycisku będzie teraz pełnił ten duży przycisk, a włącznika ten czerwony po prawej stronie.
To z takich rzeczy do demontażu wszystko.
Jeśli chodzi o zasilanie, podłączamy to do pinów lorki. Są one oznaczone, więc nie powinno być z tym problemów. Napotkałem także mały problem z portem USB. Zastosowałem gniazdo podświetlane w kolorze zielonym. Komuś może to nie przeszkadzać, jednak niepotrzebnie zużywać będzie akumulator. Więc aby ten problem rozwiązać, należy dolutować diodę prostowniczą w dodatnim pinie zasilania. W swoim modelu nie zastosowałem koszyczka do ogniwa 18650, ale jeden z tych o niewielkich rozmiarach na pewno się tu zmieści. Całość wieńczy zamontowanie anteny oraz zakręcenie pokrywki wraz z uszczelką za pomocą 4 śrub. Teraz, aby nasze urządzenie mogło pracować, musimy wgrać oprogramowanie.
No i słuchajcie, kiedy mamy już, że tak powiem, wszystko do kupy złożone, musimy jeszcze wgrać oprogramowanie do naszej lorki, która wykrywa sondy. No i w tym celu udajemy się na stronę internetową. Adres jej to mysondy.altervista.org. Już włączam nagrywanie i widzimy się na stronie internetowej. Tutaj, jak widać, tak wygląda ta strona. Po tej stronie mamy dwa odnośniki. Pierwszy jest do naszego flashera, a drugi do naszej aplikacji MySondy Finder. My klikamy tą pierwszą pozycję. W języku angielskim wygląda to tak. I od razu uciekamy do odnośnika z plikami instalacyjnymi. Klikamy to, zrzucamy i tutaj bardzo ważna uwaga. Polecam Wam zrzucać to na dysk C w bezpośrednim katalogu MySondy. Problemy mogą być w wgrywaniu oprogramowania, kiedy jesteśmy na przykład z lokalizacją tych plików na pulpicie bądź w innym folderze. Ale ja już to mam zainstalowane. Tutaj, jak widać, jest mój dysk C. Wchodzę w folder My Sondy i pierwsze, co włączam, to Flasher Download. I tu powinien się odpalić terminal i takie małe okienko, w którym wybieramy konstrukcję naszego urządzenia. Oczywiście dla tej LoRy będzie to ESP32. No i mamy okno flashera, w którym czasem ta pierwsza pozycja może być na czerwono. Wtedy klikamy jeszcze raz w odnośnik Wybieramy plik dostępny w naszym folderze, jest on w końcu w kombin. No i wtedy na pewno ta pozycja jest w kolorze zielonym. Wszystkie te ustawienia po drodze, które tutaj widać, zostawiamy bez zmian. Zmieniamy lub wybieramy nasz port. W moim przypadku jest to port COM 7. No i prędkość ostatnia, przedostatnia od końca. No i aby teraz wgrać oprogramowanie, klikamy Start. No i magia internetu. No i pojawił się napis Finish, więc możemy teraz przystąpić do odpalenia naszej sondy. I już mamy. Zgaszę jeszcze tylko światło, aby nie migało. I jak widać, nasze oprogramowanie ruszyło. Słuchajcie, to jest bardzo proste do obsługi takiego urządzenia. Potrzebne Wam będzie jeszcze aplikacja na telefonie, którą znajdziecie właśnie na tej stronie, bądź wpisując w Waszym sklepie, czy będzie to Play, czy App Store, wpisujemy My Sondy Finder i tam znajdziecie aplikację. Jest ona bardzo intuicyjna. Wybieramy jedynie model, udostępniamy naszą lokalizację, wybieramy model samej sondy, czy też jej częstotliwość. A wszystkie takie dane znajdziecie na stronie internetowej, którą podaję w opisie pod filmem.
Taka obudowa może nie jest mistrzostwem świata, ale zapewnia dobrą barierę ochronną dla naszego urządzenia i jest przede wszystkim tania. Można ją wykorzystać także w projektach z Meshtastikiem. Tu jednak musimy sprawdzić, czy wymiary będą odpowiadać. Metoda ładowania akumulatora w moim przypadku jest słaba, ale z czasem dołożę tu oddzielny układ ładujący. Dziękuję wszystkim za pomoc w realizacji tego odcinka, a Was wszystkich zapraszam do subskrypcji kanału, wsparcia lajkami oraz małą kawą, dzięki czemu powstają kolejne odcinki. Do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.